Dzisiaj mamy ciekawe wieści z Ukrainy. Rosyjskie siły zbrojne straciły wszystkie czołgi. Po miesiącach lekkomyślnych ataków frontalnych na umocnione pozycje, ukraińskie wielowarstwowa obrona Ukrainy zniszczyła tysiące rosyjskich pojazdów opancerzonych i wyczerpała nawet zapasy radzieckie, które wielu uważało za nieograniczone. ósmego lipca ukraiński sztab generalny podał niezwykłą statystykę z pola bitwy. Zero strat rosyjskich czołgów. Ta bezprecedensowa liczba nie wskazuje na udaną zmianę taktyki, ale podkreśla krytyczny dobór czołgów w Rosji. Rosyjskie jednostki po prostu nie posiadają już wystarczającej liczby czołgów, aby ryzykować ich utratę w częstych frontalnych atakach. Ataki zmechanizowane, niegdyś znak rozpoznawczy rosyjskich ofensyw, prawie całkowicie zniknęły, zastąpione przez działania małych oddziałów piechoty i coraz bardziej improwizowane taktyki. Miesiące nieustannych samobójczych ataków zdziesiątkowały rosyjskie siły pancerne, szczególnie w Doniecku i Turecku. Setki rosyjskich czołgów stały się łatwym łupem dla ukraińskich dronów F P V, przeciwpancernych pocisków, kierowanych artylerii i rozległych pól minowych. Te oszałamiające straty znacznie przewyższają zdolność Rosji do uzupełnienia strat poniesionych na polu bitwy. Ural Wagon, zawód główny producent czołgów w Rosji, może obecnie wyprodukować nie więcej niż dwadzieścia do dwudziestu pięciu nowych czołgów T dziewięćdziesiąt miesięcznie, mimo że Rosja nieznacznie zwiększyła produkcję z około siedemnastu czołgów miesięcznie w dwa tysiące dwudziestym trzecim do około dwudziestu pięciu w dwa tysiące dwudziestym piątym, ta ograniczona produkcja pozostaje znikoma w porównaniu z bieżącymi stratami bojowymi. Ponadto Rosja historycznie w dużym stopniu polegała na odnawianiu modeli z czasów radzieckich, przechowywanych w magazynach takich jak T siedemdziesiąt dwa, T osiemdziesiąt, a nawet starsze T sześćdziesiąt dwa i T pięćdziesiąt pięć, jednak możliwości renowacji znacznie spadały wraz ze zmniejszaniem się zapasów sprawnych czołgów wcześniej byli w stanie odrestaurować około osiemdziesiąt sto czołgów miesięcznie w dwa tysiące dwudziestym trzecim. Liczba ta znacznie spadła do około trzydziestu pięciu miesięcznie na początku dwa tysiące dwudziestego piątego. W rezultacie rosyjskie frontowe rzadko wykorzystują czołgi, chyba że chodzi o izolowaną operację o wysokim priorytecie. W tej nowej rzeczywistości Rosja przeszła na ataki z użyciem piech, często wykorzystując motocykle, kłady i improwizowane pojazdy opancerzone, często nazywane szyderczo opancerzonymi stodołami, do wspierania ataków piechoty. Niedawny przykład w pobliżu Terecka wyraźnie pokazuje bezsensowność tych desperackich taktyk. W takie pojazdy towarzyszyły piechocie próbującej przeprowadzić atak, ale został szybko zneutralizowany przez ukraińską artylerię i drony R P V, co doprowadziło do całkowitej zagłady sił atakujących.
Dominujące obecność ukraińskich dronów i precyzyjny ogień artylerii skutecznie sprawiły, że konwencjonalna wojna zmechanizowana stała się samobójcza, zmuszający Rosję do polegania na tych niebezpiecznych operacjach skoncentrowanych na piechocie. Nieliczne pozostałe rosyjskie czołgi są obecnie traktowane jako cenne towary, rzadko narażone na ryzyko i przekształcane w powolny, ciężko opancerzone mobilne bunkry. Czołgi te są wyposażone w nadmierne improwizowane zabezpieczenia takie jak wielowarstwowe metalowe klatki, łańcuchy, pancerz z listew siatki, pługi przeciwminowe, a nawet warstwy złomu lub drewnianych belek. Chociaż zmiany te nieznacznie poprawiają przeżywalność w starciu z dronami, pociskami kierowanymi, poważnie ograniczają one mobilność, widoczność i zdolność ofensywną. Nowe megaczołgi żółwie, jak sarkastycznie je nazwano, poruszają się powoli, są praktycznie ślepe i niezwykle podatne na miny. Nawet jeżeli nieco trudniej jest je całkowicie zniszczyć za pomocą samych dronów, desperackie ulepszenia dają minimalne korzyści operacyjne. Chociaż megaczołgi żółwie nieco dłużej przetrwają ataki dronów, ich ograniczona liczba i zmniejszona skuteczność bojowa sprawiają, że nie mają one znaczenia dla osiągnięcia przełomu operacyjnego, zwłaszcza że łatwo je unieruchomić za pomocą miny. Nagrania zniszczonych i porzuconych mega żółwi wyraźnie pokazują, że mimo absurdalnych modyfikacji nie są one w stanie znacząco zmienić dynamiki pola walki. Ogólnie rzecz biorąc, niedobór czołgów w Rosji spotęgowano ogromnymi stratami malejącą produkcję zasadniczo zmienił jej strategię bojową. Przejście O D zmechanizowanych ataków do operacji skoncentrowanych na piechocie i wykorzystanie prowizorycznych pojazdów opancerzonych podkreśla stopień desperacji Rosji. Pomimo prób improwizowanych modernizacji czołgów, brak sprawnych czołgów i malejące zasoby sparaliżowały zdolności ofensywnej Rosji, sprawiając, że tradycji inne działania wojenne stają się coraz mniej skuteczne w obliczu precyzyjnej siły ognia Ukrainy i dobrze zorganizowanej obrony. Jeżeli jesteś przeciwny inwazji na Ukrainę i chcesz wesprzeć pracę, którą wykonuję, rozważ subskrypcję naszej własnej, niezależnej strony informacyjnej. Można tu znaleźć nasze ekskluzywne spostrzeżenie strategiczne, kompleksowe przeglądy wszystkich frontów i regularne filmy z analizami taktycznymi. Subskrybując, nie tylko pokażesz swoje wsparcie dla tego kanału, ale także pomożesz i obronisz niezależne dziennikarstwo. Link do naszej strony internetowej znajduje się w opisie. Dziękuję za obejrzenie tego raportu i doceniam wszystkich, którzy do nas dołączyli.